Dzisiaj pokaz najnowszej kolekcji twoich toreb i pierwszy raz chyba plecaków. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby właśnie przemycić coś nowego?
Wydaje mi się, że bardzo duży jest trend teraz na taką modę lekko młodzieżową w duchu sportowym, takie nawet fitness couture na ulicy. Potrzeba jest na pewno torebki, którą możemy szybko zamienić, wyrzucić rzeczy, wrzucić rzeczy na siłownię i pobiec dalej, tak? To jest taka mobilna rzecz, a często gęsto torebki małe są gadżetem, biżuterią na co dzień, dlatego tutaj powstała też torebka udająca plecaczek, ale ona jest bardziej taką zabawką, ale mamy też pełno formatowe i wymiarowe torebki i także plecak dla mężczyzn.
A co było w ogóle inspiracją do powstania tej kolekcji?
Inspiracją na pewno Włochy, na pewno Turyn, bo główna torba, największa, która pierwsza się pojawiła, to jest plecak Torino. Jest w duchu włoskim i jest taki bardzo młodzieżowy. Chciałam odświeżyć i dodać jakby zupełnie inny wymiar nowej kolekcji.
No właśnie, bo sesja zdjęciowa odbyła się w Turynie, w przepięknych sceneriach.
Tak.
Czy to właśnie wszystko ma nawiązywać do tego klimatu włoskiego, rozumiem?
Tak. Tak, ma nawiązywać. To jest moja też współpraca z marką Martini, z której jestem bardzo dumna i szczęśliwa, że mogę być częścią tego projektu. Byliśmy w Casa di Martini, w Muzeum Martini, robiliśmy przepiękne zdjęcia na ulicach Pessione, ale też Turynu i też z plecakiem Torino, także zupełnie coś nowego i cieszę się, że mogłam to wykonać.
Martini przyzwyczaił nas do tego, że jest mecenasem naprawdę największych marek modowych w Polsce i nie inaczej też stało się właśnie w twoim przypadku.
Tak, ja kocham Martini od lat <laughs> i się cieszę, że jestem autentyczna w tym, że współpracuję, ale też tak naprawdę Martini jest marką, którą no ja jestem dumna z tego, że mogę z nimi współpracować i możemy robić wspólne projekty i cieszyć się i celebrować życie tak naprawdę poprzez modę, ale też poprzez takie jak dzisiaj aperitivo, spotkać się ze znajomymi, wypić i poplotkować i doceniać to, co mamy.